No gdzie mi tu idziesz, chłopie? Ja oddaję rzut, ty sobie idź zastaw. Przecież tu mam Jacka, chodź Jacek. Rozumiesz? Stop. Maćka. Rozumiecie? I teraz poszedł rzut, od razu wyrzutka piłki do trenera i już jest zmiana. Wy wychodzicie na jakieś pozycje. Dawaj, wychodzisz. I teraz stop. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie wiem, kto dostał. Może być tak, że tam Dawid dostał, a ja zostałem w żółtej i teraz gramy. Ty może rzucasz, może mijasz. O, podałeś, super, nie ma sprawy, hop, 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 hop i tak dalej. Poszukajcie już rozwiązań dalszych. Wy musicie to czuć, na ile jest dzieciak. Może być tak, że szóstka dzieci będzie dalej, wiesz, w powietrze, szóstka już do kosza, a tu już będzie dla szóstki granie z różnych pozycji. Jeszcze popróbujcie tego chwilę i uwaga, zmiana szóstek, zmiana par, zmiana czwórek. Czyli co zrobiłem? Właśnie dołożyłem bodziec, którego wy sobie sami nie daliście, bo wy już się tam okopaliście 5 dni, wam dobrze, tamci się już tam to zmiana. Ćwicz, nowe szóstki.
Co, Osa?
Co?
Co? No zostaw mi, co mi zabierasz piłkę. Słuchaj, nowe szóstki, ty chcesz, tak?
Ale ty masz króciutki ląd, się szybko denerwujesz. Wiesz, o czym mówię.
Przestań.
Ale wiesz, o czym mówię.
Tomek, przestań. Przestań.
Porobionych ci krzywd było trochę. I to możliwe, że faceci, bo widzę jak...
Oj,
Widzę to. Ale widzę to. Wiesz, miałem taki przykład tu na kursie, dziewczynę, koszykara i to taka topu, nie? Kadrowiczka. I chciałem, żeby mi pomagała, po prostu daj, chodź pokażemy i tak dalej. Te proste rzeczy, podania, no kurwa umiała, reszta nie umiała. Ona każde moje zdanie reagowała, kurwa, jak idź stąd. I następnego dnia przyszedłem, mówię, już teraz wiem, napierdalali cię wszyscy przez całą karierę, to, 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 to. Ja mówię, ja tak nie chcę. Ja potrzebuję ciebie, żeby pokazać studentom i tak dalej. A u ciebie zaśmiałą, osobista sprawa.
Ja siebie cały czas nagrywam.
Czuję napięcia w relacji z facetem.
Zaraz wrócę.
Czuć to. Normalnie mnie gryziesz, nie? Takie kurwa jest cały czas, nie podchodź, nie dotykaj, gryziesz.
No co ty? Przestań, przecież ja sama do ciebie idę, ja muszę do ciebie blisko iść, bo ja cię nie słyszę, jak ty do mnie mówisz.
Wiem, fajni jesteśmy dla siebie i tak dalej, ale masz coś...
Tomek. Nie gryź.
Nie, to ty nie gryź. Nie wszyscy są źli.
Myślisz, że to dla seniorów?
100%. Tylko zrobić to trzeba na intensywności, w koncepcie, z rzutem, z minięciem. Dać im pełno, dać im...
Od momentu tego ćwiczenia 1-1 i podejście, zostawienie, w sensie omijając jakieś...
Nie wiem. W seniorach jest to, daj całość i zacznij to skrajać. I może być, że będziesz musiał dojść do tego, a może być, że nie trzeba będzie dojść aż tak nisko.
O to idzie.
Rozumiem, rozumiem. Bo chodzi mi o to, że wyłączamy stację i po prostu pokazuję już całość. Mówię to, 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 to.
Nie. Dajesz grę, widzisz deficyt i zaczynasz z gry do kontekstu, a nawet czasami do stacji.
A, dobra.
I jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Czyli od drugiej strony.
I na 100% dojdziesz do stacji.
Od drugiej strony.
Bo tylko stacja poprawi. Powiem im to wszystko, bo to dobre pytanie zadałeś.
Po prostu, czyli mówisz, że przy tych seniorach od drugiej strony, to co mówiłeś na tym ostatnim zjeździe, że musisz znaleźć to, co jest dobry, ten, co jest dobry, a później to rozbić na drugą stronę, tak?
Tak. Stop, stop. Zawołaj wszystkich.
Stop! Chodźcie do mnie! To nawet nie było 20%.
Słuchajcie, co się wydarzyło? Pierwsza rzecz. Przypominam o różnicy między szkoleniem a prowadzeniem seniorów. Dzieci uczymy stację, rozwinięcie w doskonaleniu i wykorzystanie w grze. W seniorach trzeba odwrotnie. Dałbym zagrać, zobaczyłbym deficyty, wyciąłbym to do kontekstu doskonalenia, a okazałoby się, że samo doskonalenie i tak nie rozwiązuje spraw, bym się musiał cofnąć do nauczania. Czyli w szkoleniu jest ten kierunek, czyli od razu nauczyć dobrze. Jeżeli już chcę poprawiać gościa, który chce przekładać swoje wysiłki na wynik, muszę pójść w drugą stronę. Pokazać mu, graj tym, co masz, bo to twoje. W doskonaleniu cofniemy się, żebyś coś poprawił, ale i tak pójdzie z deficytem. To jest ogromne budowanie zaufania. Mimo że można zrobić tak, jak ja z wami zrobiłem. Czyli byliście tacy, jacy byliście, ja od początku poszedłem tak i tak osiągnąłem swoje, bo uczyłem was zupełnie nowych rzeczy. W starych rzeczach byście mi nie puścili. W nowych rzeczach akceptujecie. Co tu się wydarzyło? Tu się wydarzyła prawie pełna gra i przez to znowu stracona została technika. Czyli już obrońcy po prostu nie nadbiegali nad tymi atakującymi. Za małe umiejętności były do realizowania celu. Więc jeżeli chcielibyśmy nawet zagrać taką sytuację, to wystarczyłoby zagrać na dwie piłki fragment. Pokażę na was. Uwaga, poczekaj. Sami decydujecie, jaka obrona. Może być niebieska, może być i tak dalej. Jaka chcecie. Potrzebny mi drugi neutralny. Chodź jako drugi neutralny gdzieś tam. Chodź na drugi neutralny.
Gracie. I gracie. Daj piłę jeszcze jedną. Czyli tak, atak. Raz, dwa, trzy, cztery. W ataku. Jeszcze za mało tych obrońców, ale dobra. Gramy. Daj piłkę na dół, to znaczy, że ta piłka nie gra. Ta piłka gra, ta piłka gra. Gramy powoli. Nie! W marszu. W marszu. Rzut, zastaw. Tak, piła. Już, druga piłka. Obojętnie. Musisz podać. Mogą ci sami, może być zmiana. Ci sami. No graj już, no. Już. O, grają ci sami. Grają, grają, tu piłka. Grają. Rzut. Już. Piła do mnie. Już tamta piłka. Atak, atak, atak. Chodź, cała dobrze lądowanie. Piła. Już, atak, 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 atak. Żółta, daj go żółtą, żółtą, żółtą. Powoli, powoli, ucieczka, ucieczka do żółtej. Rzut. Jest, grają, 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 grają. Bez zmian. Stop, stop. Chodźcie. I teraz widzicie wyraźną różnicę. To było doskonalenie i to dobre doskonalenie. I ta koncentracja, ją było czuć, aż ona wzrastała do wysiłków. Czyli w doskonaleniu macie trzy rzeczy. Ćwiczenia, zabawy i takie właśnie fale koncentracji. To musicie przećwiczyć, bo to jest petarda. Dwie piłki zmienne, kto zbierze, jest w ataku i tak dalej. A teraz berek. Berek prosty, złapany w pozycji koszykarskiej albo w tym przypadku tak. Nie, tu w biegowej. Złapany w biegowej, chcę go uwolnić, muszę zrobić hop, hop, raz, dwa, trzy, uwalniam. Masz berka do tego. Daj, pozycja biegowa, pozycja biegowa, muszę go zlokalizować, hop, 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 zerwać. Mam złapany, hop, muszę odwrócić się i masz berka. Rozumiecie? Uratowanie jest przez zastawienie. Tak. Cały czas zróbcie proszę to najpierw, a później berka. To powoli zróbcie najpierw. To było dobre. Jeszcze raz. To było naprawdę dobre.
Schodzeniem za nim. Dalej idź, idź dalej, dalej. Dobrze, dobrze. Tak jest. Bardzo dobre to chodzenie.
Ta ekipa zostaje. Do połowy macie kusta wszystkich na połowie. Za ciebie wchodzę. Za ciebie jestem. Na połowie. Faza trenowania. Mogę ułożyć model gry. Mogę ułożyć model gry, czyli ustalić lewa ćwiartka żółta, prawa ćwiartka niebieska, w polu 3 sekund czarna, powyżej trójki czarna. Mogę, nie muszę. Mogę zostawić sprawę naturze. Gracie 3 na 3. Kto zbierze, podaje do mnie. Kto zbierze, podaje do mnie. Warianty różne. Można zrobić znowu, siadamy, oni podaniami do połowy i wracamy tutaj. Tak zrobimy. Kto zbierze podania w biegu do połowy? Będzie prościej, jak zaczniemy. Biegamy. Biegamy. Rzut. Zbiórka. Kontra. Obojętnie kto zbierze. Wy zebraliście. Z twoimi. Gaz! Tak. Atak zebrał. Gaz! Stop! Do połowy, Dawid! Stop! Do połowy! Już. Grają! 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 Zbióra! Gaz! Przyspiesz! Wszyscy muszą piłę dostać. Już bronisz, bronisz, bronisz. Gaz!
Obrona, obrona, obrona! Obrona, obrona! Obrona! Kogo bronisz? Kogo, znaczy kto ciebie broni? Stop! I teraz jest petarda. I teraz było trenowanie. Żaden zawodnik nie myślał byle gównem, tylko żeby zastawić. Nie szkolimy w Polsce zastawienia.
Przekazujemy cię wtedy w tej zabawie?
No tu jest najważniejsza rzecz. Pierwszy po prawej, pierwszy po lewej. Pierwszy po prawej, pierwszy po lewej. Czyli raz będę zastawiał konia, raz chudego, raz szybkiego, raz takiego i tak dalej. Mam tu podanie w biegu, tak jakbym grał na całym, bo do połowy i z powrotem. Piękna sprawa. Proszę, wy dobieracie sobie zespoły i prowadzicie ten środek treningowy na grupach. Robicie sobie zespoły. Trenerzy biorą dzieci. Lub dwójkę, bo to zależy, co tam chcesz.
Dwóch trenerów jest. Dorzucimy kontekst dwóch piłek.
Jeden jest za dużo gdzieś? Tu mają. A tu? Jeden, chodź tu.
Gdzieś tu! Podaniami, podaniami!
Na chwilę odpocznę i może za jakieś... Słuchajcie, dlaczego ten... Od końca. Dlaczego faza trenowania jest ważna? Dlaczego, no jak czujecie, dlaczego ona jest ważna?
Kontekst boiska, intensywność, emocje.
To kontekst boiska już mieliśmy w doskonaleniu. Emocje mieliśmy w doskonaleniu. Zadaniowość na pewno wysoka tu, no bo gramy i intensywność tak. Co jeszcze? No blisko. Właśnie intuicyjność pewna, ale
Nawyk.
tak. Zobaczyć, czy zawodnik popełnia nawyk. No i była sytuacja pod samą obręczą. Bartek trochę zastawił, ale wysoki, wyskoczył i zebrał. Nie.
Nie ma skakania, jest zastawienie. On tam nie ma skakać do piłki, tylko ma zastawić, a później wyskoczyć. Właśnie w trenowaniu widać błędy. I teraz uwaga. Jeszcze fajniejsza rzecz na tym kursie, która się dzieje, że ja mogę wam podpowiedzieć. Prowadził pierwszy Maciek. Ja mówię, Maciek źle. No ale co źle? Ja mówię wszystko. I było faktycznie wszystko, ale gość jest trenerem i mówi, no to mi powiedz, bo chcę wiedzieć. Co robił Maciek? Był tym neutralnym i chodził 10 sekund, 15, trzymał piłkę, a oni biegali cały czas w obronie. Jaką umiejętność ćwiczymy teraz? No to Maciek musi wiedzieć, że 6 sekund, 8 musi być strzał. Druga rzecz. Maciek chodził sobie tak. Mówię, no nie. Bierzesz piłę tu, widzisz gościa, widzisz gościa, poprawiasz, akceptujesz, wspierasz, cały czas grasz z tymi zawodnikami. No i ten rzut. Czyli druga rzecz. Nie ćwiczenie dla ćwiczenia, tylko z nimi. I trzecia rzecz, miejsce trenera. Nie może być, moja postawa wymusza ich ruch. Nie może być, że daję 3 rzuty stąd. Muszę dać stąd, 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 muszę stamtąd. Czyli dlaczego to jest ważne w trenowaniu? Bo w doskonaleniu nie. W trenowaniu jest to ważne, bo gra determinuje rzeczy, które są tak nagłe, nieprzewidywalne, że i ty musisz być w swoim działaniu nieprzewidywalny. No. Nie, nie, właśnie pochwaliłem siebie tak. No, dobrze, Tomek, powiedziałeś. Bo dla mnie ten kurs też jest nowy. To wam powtarzam na każdym kroku. Ja tu też widzę więcej, zwłaszcza że mamy taką grupę. Parę minut przerwy. 15 minut przerwy.